Malutkie jedzonko mam, patrz. Patrz co mam. Kicio, no nie uciekaj, patrz co mam. Patrz co mam, patrz co mam. Patrz co mam dla ciebie. Patrz, kochany. No jedzonko mam. Jejuś, jakie te kotki są. Ten to jest naprawdę. Ej, misio, misio. Patrz. O nie. Ale ja jestem przyjacielem twoim, zobacz co ja mam. Jak ty tak możesz na mnie syczeć, co, kochaniutki? Nie sycz, tylko zjedz. Patrz, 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 patrz. O, i to ładnie było tak syczeć? Ładnie było tak syczeć na mnie? No, proszę, proszę. Oj, no i zabrał całe. No i zabrałeś całe. Ładnie było tak syczeć? A co to za oczy tam z tyłu? <laughs> Co wy tu kombinujecie? Misiulek. Ładnie tak było syczeć na mnie? Jaki ty groźny jesteś. Jaki ty jesteś groźny. No i chodź tu jeszcze. Do rączki przyjdź. No chodź. Maluszku, chodź. <laughs> Patrzcie, co on robi. Jeszcze nie jest zjadł. Malutki. Miałem do misia jechać, a teraz to już nie mam jedzenia dla niego. Ten tu wszystko zjadł. Patrzcie, jeszcze je. No i widzisz, w piaseczku ci się całe teraz uturlało. I co? I nie zjesz teraz. Co narobiłeś? Co narobiłeś teraz? Powiedz. Samochodziki jeżdżą. Co, mam ci to jakoś obczyścić? Nie bój się, kochaniutki. No daj to, obczyszczę ci to troszkę. Żebyś to mógł zjeść, co? Ale ubrudziłeś to. Idę to wyczyścić. Chodź, chodź. Proszę. Chyba się udało trochę wyczyścić. Proszę. Misio, proszę, tutaj. Proszę. Misiulek. No proszę. Zjesz trochę z piaseczkiem, bo nic się chyba nie stanie, co misiulowi? Misiulkowi kochanemu, co? Daj się pogłaskać, co? Dzikusku? Dzikusku mój kochany. Dasz się pogłaskać, co? O, już się udało troszkę. <laughs> Jaki on jest fajny. Misiuniu? Misiulku. Misiulku. Misiuńku. Poliżesz? No chodź, daj się pogłaskać, ty. Taki piękny kicia tutaj chodzi. No to fajnie, że mamy takiego kumpla pięknego. Bo wiecie co?
Ja uwielbiam białe koty. Ja uwielbiam białe koty. <laughs> Naprawdę. Uwielbiam białe koty. A tego to już w ogóle uwielbiam. A tego to już w ogóle uwielbiam. Ała, ała. <laughs> Dobra, idę, bo już mnie ugryzł prawie. <laughs> Nie no, nie ugryzł, tylko mnie ostrzegł, żebym już mu dał spokój. Więc ja to zrozumiałem. Może trochę za późno, ale jednak zrozumiałem. Lepiej późno niż wcale. <laughs>